dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj mamy niedzielę. Też mamy pierwszy locik.
Z odległości Wołczyn, to jest z miejscowości Wołczyn, to jest około stu dwudziestu kilometrów. Na locik wysłałem pięćdziesiąt siedem gołębi, w tym dwa takie jeszcze, które praktycznie piszczą. Także ptaki są po trzech lotach próbnych z kabiny, no i kilku wywózek takich dosyć dłuższych. No w tym roku wyhodowałem więcej ptaków, no bo inne lata było mniej, to trochę, trochę było utopią. Po prostu mniejsza ilość gołębi, mniej, mniej lepszych lotników. W każdym razie ptaki zostały wypuszczone o godzinie szóstej pięćdziesiąt. W tej chwili mamy siódma, już, już o szóstej pięćdziesiąt, w tej chwili mamy siódma, ósma, gdzieś piętnaście, także dziesięć piętnaście minut ptaki się powinny pokazać. Także jak coś, jak coś przyleci, to postaram się nagrać. Dłuższy, dłuższa przerwa była w nagrywaniu, a też ptaki nie szły, choroba, choroba swoje zrobiła, stado trochę przerzedziło, także zobaczymy, jak to dalej będzie z młodymi. Zapraszam do oglądania filmu, re-, relacji z lotu. I mamy ósma trzydzieści trzy i siadają cztery gołąbki pierwsze. Hmm. Mamy cztery gołębie z lotu. Odbiły się. O, cała grupka leci. O, tu pięknie idą. Nie wierzę, to są wszystkie moje. Rany boskie. O, jej, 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 pięknie. To są wszystko moje gołębie. To będzie super, kurde, jakby to wszystko siadło. Tak. To jest dwa, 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 o, jest koło piętnaście, nie są opcje jakieś, ale jest na pewno ponad dziesięć gołębi. Dwa, trzy, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, z piętnaście gołębi. Następne. Pięknie ptaszki przyszły. O, to już jest. Ale nie ma żadnego es em esa, muszę zobaczyć, czy zegar w ogóle bije. Chodź, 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 chodź. Następne idą. A to nie są moje ptaki. To nie, tu są moje. Kolejne siadają. Następne. Idę zobaczyć, czy, jest, czy, czy się biją gołębie w ogóle. Piotrek dzwoni, prezes, no ale nie będę odbierał, bo w tej chwili nagrywam. I mamy siedemnaście gołębi, ale jest więcej. dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Chodź, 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 chodź! czternaście. Tu tylko trzy. Dwa. Coś się nie podbijało. Dwa. Chodź, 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 chodź. Dużo gołębi się nie odbiło, kurczę. A co zrobić? dwadzieścia jeden w tej chwili, jest dużo więcej. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Dobra, kończymy filmowanie, około trzydziestu jeden gołębi. Myślę, że to w ciągu trzech, czterech minut. Ptaszki przyszły pięknie. Dzięki wszystkim za oglądanie. Także, także lot wyszedł dobrze, no, według mnie.